Witajcie, drodzy subskrybenci, miło mi powitać Was na moim kanale YouTube poświęconym opowiadaniom autorów. Miłego słuchania. Skąd oni przyszli? Artur spokojnie wpatrywał się w młodą kobietę i chłopca stojących wzdłuż drogi, ubrany w zniszczone kurtki i buty. Twarz dziecka była rozmazana, a on mocno trzymał rękę wyczerpanej kobiety o bladej twarzy. Nieznajoma machnęła ręką, żeby Artur przestał. Witajcie, pomóżcie, jak tylko możecie, powiedziała. Oceniając sytuację, mężczyzna po prostu skinął głową i odpowiedział, jeśli nie masz dokąd pójść, to wejdź. Na razie możesz zostać u mnie. Nie kazali mu długo czekać i wkrótce cała trójka w milczeniu zmierzała w stronę starego osiedla domków letniskowych, gdzie Artur miał mały przytulny domek. Wybudował go kiedyś dla żony i dzieci, ale po bolesnym rozwodzie przeprowadził się do domku, zostawiając mieszkanie byłej małżonki. Będąc sam, posprzątał dom, zainstalował wodę i gaz, zbudował altanę z baldachimem. W domu było bardzo ciepło i przytulnie, bo Artur był przyzwyczajony nie tylko do pracy z narzędziami, ale także do utrzymywania w czystości swojej przestrzeni życiowej. Przez kilka lat żył samotnie, sporadycznie spotykając się z byłą żoną i dziećmi. Po rozwodzie Artur nigdy nie ożenił się ponownie, chociaż miał krótkotrwałe związki. Niezbyt ufał przypadkowym spotkaniom. Jednak wyraz desperacji w oczach tych dwóch wędrowców był na tyle wyraźny, że mężczyzna sam zaproponował im, aby z nim zostali. Kobieta przedstawiła się jako Albina, a chłopca jako Harry. Maluch początkowo trząsł się z zimna, jednak po rozgrzewce zmęczył się i zasnął. Kobieta trzymała go czule, chroniąc jego głowę przed przypadkowym uderzeniem w coś. Po przybyciu do osady Artur zwolnił w pobliżu domu skutym żelaznym płotem. To jest miejsce. Wyjdź stąd, powiedział. Kobieta i chłopiec wyszli z chaty i stanęli przy bramie. Albina chciała pomóc je otworzyć, ale Artur machnął na nią ręką. Nie ma potrzeby, poradzę sobie sam. Lepiej wejdź do środka, jesteś cały niebieski z zimna. Kobieta chwyciła klucz, który rzucił jej Artur, i otworzyła drzwi. Chłopiec klasnął w dłonie z radości. Niania, będziemy dzisiaj spać w łóżkach, prawda? Jest tu tak miło. Coś ścisnęło Artura za serce. Biedne dziecko było szczęśliwe, że śpi w łóżkach. Gdzie wtedy najczęściej spędzali noce? Tymczasem Albina szybko przejęła dowodzenie. Harry, chodźmy umyć ci twarz i ręce. Spójrzcie, jak brudni jesteśmy od drogi. Spojrzała pytająco na Artura, który stał w milczeniu na korytarzu. Rozumiejąc jej spojrzenie, mężczyzna wskazał ręką w stronę łazienki. Znajdziesz tam także ręczniki.
Jeśli chcesz, możesz się wykąpać. Albina zarumieniła się ze wstydu i radości. Czy możemy? Dziękuję. Poszła z chłopakiem do łazienki. 15 minut później Harry pojawił się ponownie z mokrymi włosami sterczącymi w różnych kierunkach. Pachniał mydłem truskawkowym. Maluch zmarszczył brwi, wciskając się w swoje stare ubrania. Nie były prane od jakiegoś czasu i miały silny zapach. Mężczyzna uśmiechnął się, ale nic nie powiedział. Wśród rzeczy, na które nie zdobył się na odwagę, żeby wyrzucić, były ubrania jego syna z przedszkola i ubrania jego byłej żony. Schodząc do piwnicy, Artur wyjął duże pudło z ubraniami. Zobaczmy, co możemy dla ciebie znaleźć. Kiedy Albina wyszła spod prysznica, była zaskoczona, gdy Artur wręczył jej torbę. Możesz się w nie przebrać. Nie martw się, ubrania są czyste. Kobieta chętnie zamieniła swoje stare ubrania na nowe. Harry przechadzał się w ciemnych dżinsach, kolorowej, ciepłej bluzie z kapturem i dzianinowej kamizelce. Na wszelki wypadek nowy znajomy wyprał znoszone stroje i powiesił je do wyschnięcia. Będąc sumiennym gospodarzem, Artur dbał o jedzenie. Nieoczekiwanie Albina podeszła do niego i zaoferowała swoją pomoc. Czuję się naprawdę niekomfortowo, że tak cię obciążamy. Czy mogę pomóc ci w gotowaniu? Razem przygotowali prosty obiad. Harry jadł do syta i natychmiast zapadł w niemożliwy do zatrzymania sen. Albina położyła go do łóżka i zaczęła sprzątać ze stołu. Gdy wszystko było już zrobione, mężczyzna zauważył Albinę, zlaną potem, ciężko opadającą na kanapę. Czy czujesz się duszno? Arturze współczuciem zapytał kobietę, podając jej papierowe ręczniki. Potarła czoło i zmusiła się do uśmiechu. Nie, nic mi nie jest, nie martw się. Po chwili kobieta odezwała się w zamyśleniu. To tylko moja choroba. Wygląda na to, że nie zostało mi zbyt wiele czasu. Artur poczuł się nieswojo, słysząc te słowa wypowiedziane odległym tonem, jakby Albina mówiła o kimś innym, a nie o sobie. Rozumiała jego reakcję. Czy brzmi to dla ciebie surrealistycznie? Mnie też to spotkało, ale potem się przyzwyczaiłem. Zdałem sobie sprawę, że wszystko ma swoją cenę, a mój czas zapłaty zbliża się. Arturze, jesteś miłą osobą, widać to po twoich oczach. Nie wspominając już o tym, że przyjąłeś nas bez zadawania pytań. Artur chciał coś powiedzieć, ale kobieta dała mu znak, żeby nie przeszkadzał. Jestem nieuleczalnie chora i wiem, że moje dni są policzone, ale boli mnie myśl, że nie będzie nikogo, kto mógłby zaopiekować się Harrym. Nie poproszę cię o adopcję. Gdyby jednak coś mi się stało, czy mógłbyś go zaprowadzić pod adres, który ci podam?
Na kartce papieru zapisała nazwisko i adres. Artur w zamyśleniu przyglądał się napisowi. To była podróż licząca co najmniej 300 kilometrów. Kim on jest dla ciebie? Nagroda, odpowiedziała krótko Albina. Wstając, rozejrzała się. Przepraszam, czuję się totalnie wyczerpany przez ten upał. Gdzie mogę się położyć? Artur skierował ją do łóżka naprzeciwko tego, w którym spokojnie trzemał Harry. Albina położyła się, przykryła i natychmiast zasnęła. Artur całą noc nie spał, rozmyślając o osobie, którą zabrał z drogi. Późna jesień, a oboje byli ubrani dość lekko. Buty wyraźnie przeciekały, że chłopiec miał mokre stopy. Po przemyśleniu, mężczyzna wrócił do piwnicy, aby poszukać odpowiedniej pary dla Harry'ego. A jeśli będzie miał szczęście, być może uda mu się znaleźć coś z kolekcji obuwia swojej byłej żony. Później zawsze miała dobry gust i dbała o swoje rzeczy. Rano, gdy Albina obudziła się i próbowała wstać, jej nogi nie reagowały. Zbladła jeszcze bardziej i zaczęła mieć gorączkę. Artur autentycznie się przestraszył i zadzwonił do znajomego lekarza, który odradzał samoleczenie i zalecił przewiezienie kobiety do szpitala. Na sali szpitalnej stan Albini nieznacznie się poprawił, jednak wkrótce gorączka i bóle całego ciała powróciły. Po krótkim badaniu lekarze odciągnęli Artura na bok i przekazali wiadomość. Obawiamy się, że mamy dla państwa niepokojące wieści. Pacjent jest w stanie krytycznym. Możliwe, że jej się to nie uda. Tak źle? Zapytał Artur, nie spuszczając wzroku z Harry'ego, który siedział przed drzwiami sali szpitalnej i z niezwykłą powagą obserwował przechodzących obok ludzi. Tak, chcieliśmy cię tylko przygotować na najgorsze. Artur opadł na krzesło i spojrzał na chłopca. W dalszym ciągu przyglądał się każdemu przechodzącemu, nie pozwalając, aby którykolwiek z pracowników, gości czy pacjentów umknął jego uwadze. Nagle chłopak zerwał się i podbiegł do Artura. Wujku, kiedy możemy odebrać moją nianię? Wyjedziemy z nią, prawda? Tak, prawdopodobnie Artur nie mógł się zdobyć na powiedzenie prawdy. Harry wrócił na swoje krzesło, ale szybko znudziło mu się siedzenie w ten sposób. Dlaczego tu jesteśmy? Chodźmy do domu, dobrze, burknął. Zdając sobie sprawę, że musi coś powiedzieć, Artur wziął dziecko za rękę i poprowadził je. Czy widziałaś, że niania Albina dostaje właśnie zastrzyk? Musi dostać wiele zastrzyków, a potem wziąć całą masę dużych tabletek. Kazała nam wracać do domu. Pozostanie w szpitalu trochę dłużej. Harry nie kłócił się i zgodził się ze swoim nowym znajomym.
Zaufał Arturowi i po drodze powiedział, że on i jego niania muszą gdzieś jechać. Wspomniał, że ma dziadka, którego nie pamięta. Następnego dnia stan Albini się pogorszył i Artur zdał sobie sprawę, że wydarzy się to, co nieuniknione. I stało się to następnej nocy. Kobiety już nie było. Wśród znalezionych przy niej rzeczy Artur znalazł medalion na cienkim skórzanym pasku. Harry założył go sobie na szyję. Niania powiedziała, że powinnam to zawsze nosić przy sobie. Po pochowaniu Albini Artur został z Harrym, który nie chciał z nikim rozmawiać i zamknął się w sobie. Artur zasugerował, zdając sobie sprawę, że musi coś zrobić, aby zapobiec całkowitej utracie przez dziecko kontaktu ze światem. Harry, niania powiedziała, że powinniśmy pojechać razem na wycieczkę. Zostawiła nam nawet mapę. Pójdziemy? Chłopak spojrzał na niego sceptycznie. To jest daleko stąd? Idziemy tak po prostu czy do kogoś? Nie wiem, jak to się wszystko potoczy, przyznał Artur. Nie miał pojęcia, jak potoczy się jego podróż i zdecydował się pojechać własnym samochodem. Nie miał zielonego pojęcia, do kogo powinien zabrać dziecko. Jeśli Albina nie była matką Harry'ego, ale jego nianią, to gdzie byli jego mama i tata? Gdzie byli inni krewni, jeśli w ogóle jacyś byli? Artur poczuł, jak robi mu się gorąco od natłoku pytań, na które nie znał jeszcze odpowiedzi. Podróż trwała kilka godzin. Po drodze zrobili kilka przystanków, bo Harry chciał porównać mapę z trasą, którą jechali. Chłopiec z radością zorientował się, że mapa i zaplanowana trasa pasują. Niania powiedziała, że powinniśmy umieć czytać mapy. Ale nie pamiętam dobrze liter, wujku Arturze, umiesz czytać? Czy umiesz czytać mapy? Harry bełkotał, gdy przejeżdżali obok domków i wieżowców wzdłuż autostrady, małych sklepów z żywnością i innymi artykułami pierwszej potrzeby w drodze. Widząc tabliczkę z nazwą miejscowości, Artur powiedział do siebie zadowolony, więc dotarliśmy. Teraz musimy znaleźć dom wspomniany w notatce Albini. Zaparkował samochód w pobliżu małego sklepu i wszedł do środka. Harry krzyknął do niego, wujku Arturze, kup mi proszę tabliczkę czekolady. Ok, kupię to. Mężczyzna uśmiechnął się i zwrócił do kobiety w średnim wieku za ladą. Dobry wieczór, czy mogę prosić tabliczkę czekolady dla chłopca i paczkę papierosów dla siebie? Rzucił Harry'emu duży rachunek. Sprzedawczyni oceniła go i położyła żądane artykuły na ladzie. Możesz mi powiedzieć, gdzie to jest? Artur wskazał na adres zapisany przez Albinę. Sprzedawczyni szeroko otworzyła oczy. Co?
Dlaczego musisz tam iść? Co jest nie tak? Mężczyzna był zaskoczony. Och, mnóstwo rzeczy. Sprzedawczyni odpowiedziała żarliwie. Mieszka tam osoba, której lepiej nie spotykać sam na sam. Wielki strzał tutaj. Nie możesz powiedzieć na niego ani słowa. Po wysłuchaniu i podziękowaniu sprzedawczyni Artur wsiadł do swojego samochodu i pojechał wyznaczoną przez kobietę ścieżką. Dotarcie we właściwe miejsce zajęło mu trochę czasu. Musiał trochę pojeździć po mieście. Wkrótce samochód zatrzymał się w pobliżu dużej trzypiętrowej rezydencji za solidnym metalowym płotem. Dziwne, Artur zadzwonił dzwonkiem do bramy. Po chwili brama się otworzyła i wjechał na szeroki dziedziniec wyłożony kostką brukową. Wysoki, solidnie zbudowany mężczyzna po 50, ubrany w drogi garnitur, pospieszył w stronę Artura. Utykał lekko i zwrócił się do Artura z pewną irytacją. Kim jesteś? Co chcesz? Artur wskazał na swój samochód. Jest tam chłopiec. Ma na imię Harry. Wygląda na około 5 lat. Jego niania poprosiła mnie, żebym go tu przyprowadziła, gdyby coś jej się stało. Kiedy Artur mówił, twarz mężczyzny zmieniła kolor z bladego na szkarłatny. Artur nawet się przestraszył, myśląc, że jego rozmówca może właśnie tam dostać udaru. Chłopiec? Niania? Mężczyzna wrzasnął. Machając ręką, zawołał kogoś. Hej, ty, przyjdź do mnie. Zgłosiły się dwie osoby ubrane w typowe mundury prywatnej ochrony. Wskazując palcem na Artura, mężczyzna syknął. Sprawdź go też w samochodzie. Coś śmierdzi rybą. Ochroniarze wzięli Harry'ego za rękę, a on natychmiast rzucił się w stronę Artura. Trzymając mężczyznę za nogę, dziecko wpatrywało się w niego przerażonymi oczami. Wujku Arturze, co my tu robimy? Wróćmy i poszukajmy skarbu w innym miejscu. Nieznajomy kazał obu wejść do domu. Uważnie studiował twarz Harry'ego, ale po jego wyrazie Artur mógł stwierdzić, że mężczyzna był pełen wątpliwości. Poinstruując ochronę, aby zabrała dziecko do innej części domu, właściciel zwrócił się do Artura. Sądząc po twojej twarzy, naprawdę nie rozumiesz, co się dzieje. Zgadza się, przyznał Artur, czując się jak kompletny idiota. A czemu to? Nieznajomy zapytał podstępnie. Zamiast odpowiedzieć, Artur wręczył mu notatkę napisaną ręką Albini. Czarownica. Wyszeptał, rozpoznając charakter pisma. Wygląda na to, że naprawdę spotkałeś to stworzenie. Gdzie ona teraz jest? Dlaczego przyprowadziłeś dziecko sam? Albina zmarła, odpowiedział spokojnie Artur.
Znalazłem je jakiś tydzień temu na autostradzie. Padał deszcz przechodzący w śnieg, a oni byli lekko ubrani. Przyniosłem je do siebie i rano zaczęła się źle czuć. Zmarła w szpitalu. Lekarz powiedział, że cierpi na ciężką chorobę. Kiedy dotarliśmy do mnie, Albina zapisała adres i poprosiła, żebym zabrał tam Harry'ego, gdyby coś jej się stało. Pochowałem ją na naszym cmentarzu i... Cóż, Harry i ja tu jesteśmy. Całkiem ciekawa historia, mężczyzna podrapał się po brodzie i bez wstępów rozkazał przyprowadzić tu dziecko. Kiedy Harry się zbliżył, mężczyzna dał mu znak, żeby podszedł bliżej. Chłopcze, porozmawiajmy. Kim jesteś? Kim jest ten mężczyzna? Po odpowiedziach Harry'ego właściciel upewnił się, że jego gość mówi prawdę. Niespodziewanie dziecko zdjęło z szyi medalion i wręczyło go mężczyźnie. Niania mi to dała. Kazała mi dać to wąsatemu wujkowi z dużego domu. Właściciel miał bujny zarost nad górną wargą. Najwyraźniej był dumny ze swoich wąsów, perfekcyjnie wypielęgnowanych włosów po włosach. Widząc medalion, twarz mężczyzny uległa zmianie. Dysk flash. To tam poszło. Szukałem tego tak długo. Artur nic nie rozumiał. Dopiero teraz dotarło do niego, że stał się świadkiem czegoś dziwnego, czegoś, czego nigdy się nie spodziewał. Właściciel cierpliwym tonem zażądał, przynieś mój tablet, jest tam, na moim biurku w gabinecie. Po minucie pendrive został włożony do portu i Artur zobaczył na ekranie niewy ilość plików. Dzięki pewnym ruchom rąk właściciel znalazł te, których potrzebował. Jego twarz się rozjaśniła, dzięki Bogu, wszystko było na swoim miejscu. Bez słowa wyszedł, polecając ochronie, aby nie spuszczała wzroku z niespodziewanych gości. Harry usiadł obok Artura i szepnął cicho, kto to jest? Kiedy wracamy do domu? Nie wiem, odszepnął mężczyzna, trzymając chłopca blisko siebie. Zobaczymy. Musieli czekać co najmniej pół godziny, kiedy wąsaty właściciel pojawił się ponownie przy wejściu do salonu. Kiedy zwrócił się do chłopca, na jego twarzy pojawił się zakłopotany uśmiech. Harry, pamiętasz mnie? Czy możesz mnie rozpoznać? To ja, twój głupi dziadek Wiktor. Kiedy byłeś mały, nazywałeś mnie Wajtes. Nie pamiętasz? Niespodziewanie mężczyzna zaczął wycierać łzy z oczu, wciąż patrząc na oszołomionego Harry'ego.
Śpiewał słabo kontrolowanym głosem. Cik-chiwik, cik-chiwik, twój mały ptaszek przyszedł dziobać robaka, który nie pozwala ci spać. Harry nie mógł oderwać wzroku od twarzy właściciela. Jego twarz pobladła i podskoczył. Dziadku, czy to twój wnuk? Artur szepnął, obserwując, jak mężczyzna obejmuje dziecko i wybucha płaczem. Wnuk, wnuk, którego straciłam nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczę. Gdy emocje opadły, mężczyzna zwrócił się do Artura. Przepraszam, że kazałem wam tak długo czekać, ale nigdy nie myślałem, że jeszcze zobaczę mojego wnuka. Minęły 3 lata i straciliśmy wszelki ślad po chłopcu. Posadził Artura naprzeciwko siebie i zaczął swoją opowieść. Założyłem firmę zaraz po kryzysie. Można sobie wyobrazić, co to był za czas. Moja żona też się w to zaangażowała i już wtedy dorastał nasz syn, nasz jedyny spadkobierca. Cóż, podczas gdy ja i moja żona ciężko pracowaliśmy, on oddawał się wszystkiemu, prowadząc wystawny tryb życia. Tak, i wcale nie byliśmy lepsi. Chcieliśmy pokazać, jacy jesteśmy fajni. Przesadziliśmy. Zawodnicy spowodowali wypadek mojej żony, w wyniku czego została przykuta do łóżka. Zmarła 7 lat temu. Mój syn postanowił zrobić mi na złość po jej śmierci i przyprowadził do domu jakąś wątpliwą dziewczynę. Nie miałem nic przeciwko temu, ale ona była po prostu zbyt wulgarna, wiesz. W końcu zamiast przejąć interesy ojca, atmosfera poszybowała w dół. Wdał się w narkotyki. Żona go opuściła, zostawiając go z małym synkiem. Do opieki nad Harrym zatrudnił dziewczynę o imieniu Albina. Opiekowała się dzieckiem czule, jakby było jej własnym. Albina miała biedną matkę i brata, których utrzymywała z pensji niani, ale nie mogła sobie pozwolić na nic więcej. Najwyraźniej wieść się rozeszła i zaczęli obiecywać Albinie świat. Moi konkurenci zorientowali się przede mną, jak wyrzucić mnie z biznesu, mężczyzna westchnął ciężko. Wiedzieli, że Jesse nie będzie na nic przydatny. I tak to się skończyło. Nadal jest na odwyku i niczego nie chce. Ale Harry, mam nadzieję, był dla nich atrakcyjnym celem. Zawodnicy namówili Albinę, aby pomogła im w porwaniu małego Harry'ego. Dziewczyna od początku zachowywała się nienagannie, a Wiktor nie miał powodu, żeby jej nie ufać. Całymi dniami opiekowała się dzieckiem, które w zasadzie dorastało bez rodzicielskiej troski i uczucia. Zabawy z dziadkiem Wiktorem były rzadkie, ale maluchowi podobało się, gdy dziadek śpiewał mu różne zabawne piosenki. Potem dziecko zasypiało na swoim dużym, miękkim brzuchu, a Albina musiała już tylko położyć je do łóżeczka. Do pierwszej próby porwania dziecka doszło w weekend, kiedy nieświadomie poprosiła o zabranie go na spacer.
Niczego nie podejrzewający dziadek pozwolił jej wyjść poza granice rezydencji, ale pojawienie się nowej prywatnej grupy ochroniarskiej udaremniło działania przestępców. Jednak tydzień później Albina otrzymała przelew dużej sumy pieniędzy i zdała sobie sprawę, że musi wykorzystać swoją szansę. Wyprowadziła dziecko na kolejny spacer i już nie wróciła. Kiedy dziewczyna zadzwoniła do swoich pracodawców, oni po prostu się roześmiali. Prosisz o zbyt wiele, dzieciaku. Przyprowadź tu dziecko, bo pożałujesz. Albina myślała o powrocie, jednak już po pierwszym telefonie do właścicielki zorientowała się, że czekają ją ciężkie chwile. Wiktor oszalał z powodu tego, co się stało, i nakrzyczał na nią, wyzywając ją, od czego prawie zrobiło jej się niedobrze. Powiem ci tak, jeśli odważysz się ponownie wejść do mojego domu, nie spodziewaj się litości. Gdy tylko się pojawisz, rozkażę cię rozerwać na strzępy, sukołu. Zacznę od twojej rodziny, jeśli w ogóle odważysz się z nimi skontaktować. Mam ich obu pod kontrolą. Przestraszona swoimi działaniami i reakcją Wiktora Albina postanowiła uciec. Wiedziała, że będzie potrzebować pieniędzy, więc szybko wypłaciła środki ze swojej karty w bankomacie, a następnie je wyrzuciła. Wiedziała, że karta zostanie wyśledzona i nie chciała dawać im powodu, aby ją znaleźli, zanim będzie gotowa. Najpierw poszła do taniego sklepu z odzieżą i kupiła ubrania dla siebie i Harry'ego. W przebraniu wsiedli do pociągu i opuścili miasto. Albina widziała w wiadomościach i publikacjach drukowanych, że jest poszukiwana. Jednak strach przed narażeniem matki i brata był zbyt silny. Sama Albina prawie nie pamiętała miejsc, w których była, często nocując jako włóczęga na stacjach kolejowych i po drodze w schroniskach dla bezdomnych, jeśli były dostępne. Lata tułaczki nie poszły na marne dla Albini. Chłopiec szybko rósł, a ona instynktownie zadbała o jego odżywianie. Przez kilka miesięcy mieszkali w wynajętym mieszkaniu. Ale wkrótce pieniądze się skończyły i Albina zdała sobie sprawę, że musi coś wymyślić, podróżując po kraju z dorastającym Harrym, który przez ten czas znacząco się zmienił. Albina zaczęła rozważać powrót do domu. Chciała po prostu zostawić dziecko na progu domu, ale bała się stanąć twarzą w twarz z budzącym grozę właścicielem. Zwłaszcza, że Wiktor miał niezbyt dobrą reputację, jeśli coś obiecał, dotrzymał słowa. Z powodu ciągłego stresu Albina zaczęła częściej doświadczać problemów zdrowotnych. Bała się odwiedzać kliniki, myśląc, że w którejś z nich może spotkać ludzi Wiktora. W ten sposób bezpowrotnie straciła najcenniejszy zasób, jakim jest czas. Oto nasza Santa Barbara dla ciebie, podsumował dziadek Harry. Dziękuję, że nie zostawiłeś ich obu na ulicy. Teraz nie jestem sama i nie będę się męczyć myślą, że nie zobaczę jedynego wnuka.
Wiele ci zawdzięczam dla mojego wnuka. Kiedy Artur wychodził i odrzucił ofertę noclegu, Wiktor wręczył mu małą skórzaną teczkę jako prezent pożegnalny. To tylko mała część tego, co jestem ci winien za uratowanie i oddanie mojego chłopca. Niech Bóg wam błogosławi i niech radość zagości w waszych progach. Dziękując mu, Artur wyszedł. Kiedy wrócił do domu, w kopercie ze swoim nazwiskiem znalazł dokumenty bankowe. Wow! Skąd to wszystko się wzięło? Mężczyzna szepnął, widząc kwotę na swoim koncie w swoim profilu użytkownika. Najwyraźniej były biznesmen miał pewne znaczące powiązania, biorąc pod uwagę łatwość, z jaką otworzył konto w imieniu Artura. Po krótkim namyśle Artur wybrał numer swojej byłej żony. Hej, to ja. Jak się masz? Eli, podaj numer swojej karty. Chcę dokonać przelewu do ciebie. Możesz zdecydować, jak z niego skorzystać. Kiedy możemy się spotkać?